Cześć, jestem Amelia i witam Was na kanale Ewangeliczny Challenge. Jest dzisiaj 20 lutego, niedziela i chciałabym Wam przeczytać kawałek z Ewangelii. Miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą. Nasza wiara jest niesamowita, bo jako jedyni mamy w przykazaniach, żeby miłować tych, którzy nas nienawidzą.
To jest crazy!
To czyni naszą wiarę wyjątkową. Waszym challenge'em będzie, żeby pomodlić się za tych, których nie lubicie. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i łapce w górze. Pa, pa!